Nic nie wkładaj, kurwa nie ma. Żadnej ogniska integracyjnego, nic kurwa nic.
Ja mam żołądkową.
Ale nowego Atrexa ma, nie?
Dzień dobry.
No to o tym to już nie wspomnę, bo to kolega nagrywa, więc wiesz.
Cześć Mateusz.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ej, nagraj Mateusza buty, kurde, nie na darmo.
Wypastowane.
Patrzcie, gwiazda jest.
Zobacz, jakie wypastowane.
Przypominał, że nic nie ma.
Widzisz?
Ale już
Widzisz?
Carskie oficerki.
Tak się przyjeżdża. A wiesz co ten?
Ale spodnie na kance prasowane powinny być.
No, po pradziadku ten, znalazła, znaczy moja siostra znalazła oficerki po pradziadku, nie? Jeszcze z tymi drewnianymi tymi.
Dobra rzecz.
Na strychu.
Z prawidłami.
No.
Będziemy was brali na raty, żebyście się nie bili między sobą.
Dobra, może zaraz zrobimy. Same problemy.
Ja po dziadku łyży wam.
Zebranie.
Tylko że tu lodowiska nie ma.
Nie, będzie zimniej, wiesz, grudzień czy coś tam.
Wiesz, będą się będzie frodą, jakby z lotniwy wychodził.
Na torfową łąkę.
Jestem w siódełeczku, tu Mati do mnie podchodzi z jakimś kurde guzikiem.
O, pierwszy fancik.
Mati znalazł guzik. No. Mówi, że jest zadowolony. Fajnie.
A jak? Jestem zadowolony.
A ja?
A to kop ten garnek ze złotem.
A ja znalazłem garnek. O. Zaraz zobaczymy, spróbujemy to wyciągnąć. Ale dał mi dzisiaj kamerę, Mati.
Mateusz detektorysta z Podlasia, A to dostałem zaproszenie na
tak. Ale piękny guziczek, kurczę.
No.
Wow.
Ładnie, wszystko, łóżko jest.
No. I co, dopiero wejście do lasu kawałek?
Trzecie kopnięcie.
troszeczkę Wykrywkę dostroiłeś, przestała hałasować i jest, kurde, są efekty, widzisz? Rewelacja, super, gratuluję. No, bardzo fajny guzik.
Już lubię się z Deusa.
<laughs> Już lubisz Deusa? No, Deus da się polubić właśnie. No. Tam kopie Andrzej. Fajny lasek. Znalazłem Mateusza w lesie. Mateusz się chwali klamerką.
A ja znalazłem klamerkę.
Fajna jakaś klamerka.
Ciekawa.
Ciekawa klamerka.
Fajne fanty w ogóle w lesie wychodzą, nie? I coś innego jak na polu, tylko moneta, moneta, moneta i moneta.
No jak...
A jeszcze mam dwie pepeszki.
Tak, no ile to można tych monet kopać? Od tych monet to już mnie ręce bolą od kopania tego spadku.
Tak, i to srebra i srebra. Srebra i srebra, srebra i srebra, nie?
Tak, srebro i srebro, bo to... Srebro to każdy głupi umie kopać, nie?
O. <laughs> Kapselki.
<laughs> O, kapselek sobie człowiek trafi, to jest kurde kopanie.
O. Pepeszka.
O, pepeszka, no ja też mam parę łuseczek, no.
No. Pepeszka? No, bo tutaj właśnie, o, ja trzy. Trzy i przy pepeszkach wyszło to. No ale to takie...
To ja się pochwalę właśnie, o, znalazłem tu kawałek coś od fajki, coś od harmonijki, czy tam coś było.
Chociaż nie. Co to jest? To jest od fajki?
Chyba do gaszenia fajki, nie?
No.
Wieczko.
No, fajny fancik.
No, jakaś łuseczka wpadła.
PP, PP.
O no.
Klapka do fajki, no.
Coś tam wpada, nie?
Coś tam wpada zawsze.
Tam Andrzej buszuje. Dobrze, że ma białą cewkę, to go widać przynajmniej dobrze, nie? <laughs>
Widać, że to Andrzej.
No, tak to. A co to za wycinka jakaś? Nie powinno być.
Gdzie wycinka?
Zima idzie.
No wycinka w lesie, chyba że ktoś na swojej działce wali.
Ja nie słyszałem, nie słyszałem, nie.
A zapalę.
Nie, ja nie palę, dziękuję. Nie słyszałem, żeby tutaj coś.
Ja, no, słychać piłę, nie?
No. Chyba padać zaczęło, a tutaj kolejną łuseczkę znaleźliśmy. Tak to wygląda. Jak tam, Mateusz, coś tam ciekawego?
Nie wiem, co to jest.
Coś od czegoś?
Coś od czegoś.
To działamy dalej. Co? Łuseczka.
Nie. Pałka nie?
Złapał nas deszczyk, pada.
14 tam był.
Jak tam, Mati, pogoda butelkowa, co?
Butelkowa, no.
No.
Chłopaki się będą tańczyć.
Mówią, że takie tam sieką, to sieką, też tam sieką dobrze.
<laughs> Coś się jeszcze pobawią. Ale mimo deszczu jeszcze wszyscy w lesie, zobacz, pochowali się, kopią.
Powiem ci, że teraz jak
Jutro dzień
No,
kupowałem, to było
drugi, nie?
15. Jeszcze chcieliśmy z godzinkę pokopać, ale się nie udało.
100, 200, 300 dziennie różnie, nie? Poszło do piachu.
No nie da rady, deszcz pada.
No dzisiaj tutaj takie nowe miejsce, lasek sobie rekreacyjnie połaziliśmy większą ekipą.
Tygodnia półtorej rekord to 950 jednego dnia.
Jutro drugi dzień z chłopakami z przedpola pokopiemy.
Wywalili. Teraz jest 55 tysięcy.
Zobaczymy, może jutro gdzieś
Coś wyjdzie, może na jakieś pole.
fajniejsze miejsce. A na pewno pogoda będzie fajniejsza. Jutro zapowiadają słoneczko. Pójdziemy rano do kościółka, damy księdzu na tacę i będzie
Będzie słoneczko
Tak, 5 dych.
si kalafon.
kwadratowe.
I telefon. Pozdro 600 na rejonie.
Deszczyk będzie fajnie murzył.
No.
<laughs>
Ja będę pisał do was na Messengerze jutro.
Fajny altarek.
O 9 wstaniecie?
O 9?
Ja wstanę. Ja wstaję normalnie o czwartej codziennie.
Ja to o 6 tak wstaję.
O 9.
Nie, ja tylko wiesz, do nich mam kontakt. Nie będę cię tłumaczył, bo...
Coraz mocniej, ale trzeba nagrać, bo tu chłopaki wrócili z lasu.
Trzymaj fanty, a.
Mają, kurde, tutaj
Igora fanty, 10 groszy.
pełne szkatułki. 10 groszy sreberko. Igor trafił. Trafił współczesnego grosika. Rocznik bieżący. <laughs> Jak wino dobre.
2 grosze.
2 grosze między wojnie.
20 groszy.
20 groszy współczesne.
Tu coś od czegoś.
Nie wiadomo.
W jednej monecie.
Pewnie odłamek meteorytu. A to?
Jest jakaś
O.
Kwiata dużego znalazłem w jamniku w kombi.
dupka.
Fajnie. Fajny guziczek.
Guziczek. O! I jeszcze grosz.
Zobacz, grosz 1814.
No, księstwo warszawskie.
Tak, grosz 1814.
Widzisz?
Super, kurde. Ale jaka fajną pomysłową mamy delniczkę.
Widzisz?
Za to go szanuję, kurde. Kreatywność.
Bez kitu.
Gąbeczka ponacinana do mniej więcej tak jak co ja zrobiłem sobie pierwszą też moneciarkę z gąbki
Pokazuj guziora. Co? A, ten nagrany masz, tak?
do czyszczenia butów.
To dogramy, bo to wszyscy powinien pokazać.
No jest, ale pokaż jeszcze raz.
<laughs> Ładny.
Ładny guzik to.
Ładny to trzeba pokazać.
O, jest guziorek.
O, a ja swoją moneciarkę zostawiłem w tym.
Cacy.
W lesie.
Zwykle, kurwa.
Go. Złoto.
Zobacz.
Weimaru.
To teraz się szykujcie.
2 złote.
5 zł PRL. 50 groszy PRL. Prus. Nowotko. 10 groszy.
Nowotko jest.
10 groszy współczesne, 2 złote współczesne, 10 groszy współczesne, 20 zł PRL.
To grubo,
Ty, to ty z portfela powyciągałeś.
25 groszy współczesne i suwak Big Stara.
Wydrukowane, nie?
O.
Ten suwak to wygrywa.
Nie, to najlepsze.
Nie, no to natrzaskałeś.
Omega.
O, to jest fancior. Co to jest?
Którą godzinę pokazuje?
Atlantyk.
Jaką godzinę pokazuje?
20 po drugiej.
Atlantyk, mówiłem, że Atlantyk, kurwa.
Ta, Atlantyk, nie Atlantyk.
Ty jesteś Atlantyk.
<laughs> G-Shock.
Ktoś znalazł ostatnio dzisioka, się śmiejesz.
Ja miałem.
No.
Znalazłeś dzisioka?
No.
No, tylko takiego starego.
Tak?
No.
Tylko starego, pierwszy jakiś wypust.
Co ty gadasz?
14:20.
No.
To co na grupie wrzucę
Elegancko.
Ty.
Aha.
Jest trochę później, ale to nie szkodzi.
Jest czy za kim to?
No.
Gratuluję.
Dziękuję.
Trzymaj, pokaż.
A te?
No i właśnie to monaciarka, też samoróbka, tak jak Igora.
Patrz. U mnie też, o, jagódki.
Tak jak Szymon Samoróbek.
Tak.
No, jagódki, Kopernik.
No. Wow, a co to, skąd to masz?
Kopernik, no znalazłem w jednym dołku, 12 zł.
Dzisiaj?
Guziczek, no, guziczek i 2 grosze współczesne.
Cepki nie podeptaj.
No ale fajny.
Fajny, fajny, nie miałem jeszcze takiego.
A jeszcze mam guzik z orzełkiem, ale bez korony.
<laughs> Aha, to też fajny. To czyli, że co?
Czyli, że z tymi rękami się nie wraca.
Dzień udany!
No jak to mówi na otarciu, jest grunt, że pokopane.
Tak.
Grunt, że się spotkaliśmy.
Sąsiad złodziej dwójkę komuś ukradł.
Wiesz, natury nie oszukasz.
Ale na piwo jest.
No. Dobrze, i na szczęście, że swoim samochodem ci nie przyjechałem.
Dobra.
Siemanko, witamy w kolejnym dniu zmagań. <laughs> O, prezesi, reszta ekipy. I zaczynamy szukać, mamy kawałek pola. Zobaczymy, może później będzie jeszcze las. Ale jak to będzie, tego nie wie nikt. Także co? My zaczynamy kopać. I widzimy się przy pierwszym fancie.
Nie wiem, tak.
Jest pierwszy fancik.
Jest. Straszny stan, ale Boża jest.
Ale jest szkaplerzyk. Gratulacje, pokaż, czekaj jeszcze taka bliziutka. No, fajnie.
Elegancko.
Już się zaczęło. Zobaczymy, no idziemy takim pasem, to coś powinniśmy trafić, nie? No i się trafiło. <laughs> No, fury stoją. A co, jaka była gadka, że co, jak nie tutaj, to co, las?
Może do lasu pójść.
To zobaczymy.
Zobaczymy, przejdziemy pas.
No, to już prawie całe pole robimy. Byśmy wrócili, to całe pole zajmiemy, nie?
No.
Tego weekendu masz kurwa już w wozie, masz sreberko, to już tylko ci pozostało łuski kopać.
Łuski też mam.
No.
Dwa Mosiny i Mausera.
<laughs> No i tak to wygląda. Jest pierwsza monetka. Ładniutka kopiejeczka. 1855 rok. Super, tam chłopaki mają monetkę. To coś już się dzieje ciekawego. 5 groszy? O, trzecia monetka. Dawaj w połowie drogi. <laughs> O!
No.
Sąsiad. Sąsiad sąsiada, gratulacje.
U mnie niezwykły dla rzadki szeląg Jana Kazimierza.
Gratulacje. No, ale ładny, patrz, a ja mam.
O, proszę bardzo.
Uuu, to 55 rok, super.
No.
Fajna, fajna kopiejka, jeszcze, no, chyba takiej nigdy nie kopnąłem.
No. No.
Ładniusia, nie? Widzisz?
No.
A ty już chciałeś uciekać. No i jest 5 groszy między wojnie.
55 to pierwszy rok wypustu czy ostatni był styk?
Nie mam pojęcia.
Pierwszy chyba, 55.
Pierwszy, nie?
Tak mi się wydaje. Tak, a 5... A... Nie pamiętam, dobra, nieważne.
Pierwszy lub ostatni.
<laughs> Nieważne. Ważne, że jest moneta.
Jeszcze za 3 złote i na piwo będzie.
Jeszcze ze 3 złote? No.
I na piwo, no.
No co, kopiemy dalej. No tutaj mówiłem, że tutaj wychodzi. No to coś wychodzi.
Tak, jasne, czyli twoje przeczucie.
O, wow, wow,
Ty
<laughs>
wow.
bandziorek, oddawaj ten krzyżyk, nie chciałem tu kopać.
<laughs> Kogo pierwszy samochód stoi? Mój, wiedziałem, ja tu przyjechałem. <laughs> No.
Ej, dawaj, ja zrobię fotę.
Git. Bartek znów ma monetkę. W połowie drogi miał być.
Nie mówiłeś do kogo.
<laughs>
Ja mówię, dawaj fotę przy naszywce, żeby prokurator nie mógł.
O, jakie ładne. Czekaj. Weź się odwróć. Elegancko. To ładna monetka, ładna, ładna, ładna. No, dobra. Idę ja kopać, bo to nic z tego. Hubert odpoczywa. Kolejna monetka.
3 kopieje.
Okay. O, widzisz? Malina. Żółw. To jednak coś jest. No jak to ile? 35 centymetrów.
No, może około 30 jest na pewno. Wczoraj byłem królem PRL-u, dziś jestem królem Boratynek.
Ładny dołeczek.
No i Inox robi robotę, głęboki jest skubaniec.
No. Elegancko.
Elegancko.
A sąsiad jak?
Ty no sąsiad ma jedno PRL, jedno międzywojnie, a ogólnie bilans to mam lepszy niż on, nie?
<laughs>
Ale ma krzyżyk, więc się wyrównuje. No ujdzie to widzisz. Ale jednak nosem coś wyciął.
Jest i plomba.
Jakiś ptaszek, nie? Może? Czy co to jest?
No to i carska.
No.
Carska plomba, fajna.
Hmm?
Gratulacje, <laughs> jakiś ptaszek. <laughs> Detektorysta. <laughs> Fajna, fajna, ładna.
No się śmieję, że to ptaszek.
No tak.
A to carska?
Carska, no. No to wygląda jakby coś miedzianego od czegoś.
Nie, takie. Jakieś takie jakby, no może jakieś zapinki albo czegoś. Cholera, zobaczymy. Żółwik.
Żółwik. No, ja tutaj mam jakiś sygnał chyba. Tu wpada jakiś wrak. Nie wiem co to. Już? Nie wiem, jakiś wrak, nie wiem co to jest. No wielkości boratyny, ale to wiesz, może być coś... Cienutki sreberko. <laughs> No. <laughs> Jest monetka.
Też nie zajest, a ta Polska, bo były dwie chyba litewskie z Pogonią.
No i gitara.
Król Boratynek dzisiaj, trzecia.
Król boratynki. Dobrej boratynki, nie?
No. Na bezrybiu i rak ryba.
Dokładnie. Malina.
Żółw.
Pogoda się robi.
No pogoda ładna się będzie robiła po południu. Sam raz na ognisko.
No.
Pod las trzeba tam się przemieścimy gdzieś w stronę tych brzózek zobaczyć i może tam się zrobi jakieś ognisko przy lesie. No. O, fajny.
O.
Taki jest ważniczek.
Tak.
Elegancko, ja też mam jakiś sygnał. Zobaczymy, wszyscy stoją, zmieniamy miejscówę. Co, jedziemy tam pod ten las, nie?
Skrywa się.
Łuseczka.
Traf. Mosin. Mosinek.
No.
Sztuka jest sztuka. <laughs>
Gitara. Pada ładny guziczek. Sygnowanie, jak wyschnie, to będzie widać wszystko. Wpada klamerka
Kultywatora.
od kultywatora.
Jakbyś chciał?
Nie.
Tu ciekawy fancik. Chłopaki mówią, że od czarnoprochowca. Od wieczora. Być może. No takie fajne. Tak. Co to za maniaczek?
Nie mam pojęcia.
Wilhelm?
Taki nieregularny rant, nie? Taki trochę krzywy.
Nie wiem, czy to nie Wilhelm. Taki.
Może być głowa jakaś tam się odznacza, nie?
No. Gratulacje.
Dzięki.
<laughs> Maniaczek jest, nie? Idziemy, jakiś pan rolnik przyjechał.
Jak się nazywa?
To jest ten.
I moneta.
Pobojczyk? To Pobojczyka?
Nie, bo od Pobojczyka, no.
No.
Od broni czarnoprochowej.
Od broni czarnoprochowej i to jest naprawdę fajny fan.
No. Ciekawy.
Ukradł pewnie komuś.
<laughs> Ciekawy. Guzik carski, kopiejka. Boratynka prawdopodobnie i klamerka.
Tory, pokażemy, którym torami ma iść.
O.
Trzy boratyny.
A która jest godzina?
Jakiś grosz pruski, coś takiego.
Aha.
No.
Co?
Łyżka do heroiny.
No i co? No i tyle by było chyba z dzisiejszego wypadu, nie?
No. Na razie cicho.